Cześć, witam Cię z mojego Dev Office. Dzisiaj mamy niedzielę bardzo zaśnieżoną. Bardzo mi się to podoba, bo lubię śnieg zdecydowanie bardziej niż tą jesienną pogodę deszczową. Zwłaszcza, że w tym roku jesień była bardzo mokra, także mi się to mega podoba. Na szczęście nie muszę jeździć autem, autem jeżdżę raczej w dłuższe trasy, a się nigdzie nie wybieram i w ten sposób mogę się cieszyć tą piękną aurą. Ale nie o tym dzisiaj, bo dzisiaj, mimo że jest niedziela, to mam tak naprawdę zaplanowane dwie rzeczy. Mam nadzieję, że obie się uda zrobić. Jedna to jest nagranie wideo, nagranie filmu a propos Blazora. Myślę, że taki trochę będzie śmieszkowaty temat, ale związany z tą prezentacją, którą robiłem na KGD. Także jeżeli byłeś, to pewnie się domyślasz, o czym będę mówił, bo tutaj dla tych, którzy właśnie byli, daję taki sekret, że będę chciał powiedzieć trochę więcej o tym moim ostatnim slajdzie, na którym troszkę zażartowałem z pewnej idei, z pewnej koncepcji, którą sobie gdzieś tam w głowie ułożyłem. A druga sprawa to jest kwestia lekkiego przemodelowania mojego właśnie tutaj Dev Office, bo jeżeli gdzieś tam może w jakichś urywkach widziałeś, to ja w tym momencie no nie siedzę frontem do ściany, tylko siedzę frontem jakby do swojego pokoju i przede mną stoi całkiem spory regał, biały regał z książkami, kwiatkami i tym podobnymi rzeczami. I chciałem wykorzystać ten regał do tego, żeby była tam moja ścianka do nagrywania, to znaczy jeżeli nie potrzebuję nagrywać przy komputerze, to żeby tam była moja ścianka, ale to wymaga zdecydowanie poukładania tam rzeczy. A druga sprawa jest taka, że koło mnie jest taka wnęka, w której w tym momencie mam masę różnych kartonów po różnych sprzętach i wydaje mi się, że takie sprzęty, które już mam parę lat, niekoniecznie będą potrzebować tych kartonów, więc muszę się ich pozbyć i kiedyś tam, jak będzie dobra okazja, to tutaj sobie wstawię pewnie jakąś szafę, żeby to uporządkować. No i po prostu proza życia, proza codzienności, po prostu ten pokój, ten mój Dev Office wymaga lekkiego uporządkowania. Zwłaszcza, że ostatnio dni w pracy były mega intensywne, więc po pracy też byłem wykończony. Dużo się działo, różne wyjścia, spotkania i tak dalej, więc po prostu myślę, że czas trochę się zająć bardziej swoją przestrzenią i sobą niż samą pracą, bo kiedyś też trzeba odpoczywać. No a teraz lecę sobie szybko zjeść śniadanie, zrobić kawę i myślę, że ruszam do roboty. Nie wszystko oczywiście będę pokazywał, bo mam takie założenie, że nie pokazuję po pierwsze okolicy, w której mieszkam, po drugie nie pokazuję bałaganu, który mam w pokoju. No i mamy już wieczór.
I ogólnie z planów nagrania czegokolwiek na jutro, w sensie tego filmu o Blazorze, nie bardzo coś wyszło, bo niestety, ale się trochę pochorowałem dzisiaj w trakcie wyjścia niedzielnego. Także jutro na pewno filmu, no w sumie z perspektywy Was jako oglądających, dzisiaj tego filmu o Blazorze nie będzie, bo też no uznałem, że, znaczy poza tym, że po prostu nawet nie miałem siły za bardzo się tym zająć, to po drugie trochę ostatnio zaczynam myśleć o tym, żeby przystopować, w tym sensie, że jeżeli czuję, że jest za dużo czegoś, to po prostu to jest dla mnie moment, żeby trochę przystopować, a nie cisnąć do końca, bo to później się odbija na tym, że ostatecznie tak nic z tego nie ma, wychodzi gorzej albo po prostu na tyle padam, że właśnie mnie całkiem rozkłada i tak nie ma dalej kolejnych rzeczy. Ale w sumie za to mam do Was jedno takie pytanie na poniedziałek, no bo w sumie właśnie ten film wychodzi w poniedziałek i łączy się to z moimi poprzednimi filmami, które były gdzieś piątek, sobota, coś takiego. To znaczy w kontekście w ogóle szkoleń, kursów, nauki programowania, bo jak wiecie do tej pory, z rzeczy, które albo robiłem w tym kontekście, albo planowałem robić, to miałem tak, miałem kurs C Sharpa, myślę, że to był mój największy sukces, takie podstawy. Miałem kurs ASP.NETA i też tutaj planowałem bardziej rozbudowany kurs taki całościowy, łączący te dwa kursy i też planuję, mam gdzieś w planach ten mój cały kurs czy platformę DevCariera, na której bardziej chcę mówić o tematach takich, jak się odnaleźć w ogóle w pracy programisty i takich bardziej ogólnych, nie skierowanych bezpośrednio do programistów konkretnej technologii, tylko raczej po prostu do osób na powiedzmy konkretnym tam levelu, gdzieś tam początkujących w branży, a niekoniecznie początkujących w konkretnej technologii. I teraz pytanie do Was jest takie, gdybyście mogli zdecydować, jakie jedno szkolenie ode mnie byście chcieli dostać, w sensie gdybyście mogli wybrać, że gdybym powiedział Wam, że przygotuję jedno jedyne szkolenie z rzeczy, o których gdzieś tam mówię w swoich materiałach, na YouTubie, na LinkedInie, na Twitterze, na Discordzie, czy mówiłem w kursach, czy na konsultacjach, gdziekolwiek, to gdybym miał przygotować jedno szkolenie, to czego byście chcieli, żeby ono było? Napiszcie w komentarzach, co to jest, opiszcie. Jakby nie ukrywam, że to jest po prostu dla mnie jakaś informacja, czego ode mnie oczekujecie, co widzicie, że u mnie jest najbardziej wartościowe, to znaczy co według Was powinienem przekazywać, w sensie uważacie, że przekażę to najlepiej, a ja bardzo chętnie to poczytam i na tej podstawie pewnie coś przygotuję, bo nie ukrywam, że ostatni czas jest troszkę trudniejszy i chcę Wam dostarczyć taką pigułkę wiedzy, a mam wrażenie, że ostatnio trochę się rozjechałem w różnych kierunkach i przez to, że Was jest już tak dużo na tym kanale, bo 2,5 tysiąca subskrypcji to jest naprawdę masa osób, setki wyświetleń pod każdym filmem, no to nie są przelewki, także mam wrażenie, że trochę potrzebuję sobie znowu zrewidować, kto mnie ogląda, jakie ma oczekiwania, więc to jest trochę takie pytanie o to właściwie po co tu jesteś, tak? Czyli jakiej wiedzy ode mnie oczekujesz, bo zakładam, że to jest raczej mimo wszystko kanał poświęcony jakiejś wiedzy wokół programowania, a z drugiej strony jest to też dla mnie taka wskazówka, co byście chcieli ode mnie dostać w kontekście jakichś materiałów, które bym przygotował w formie, no pewnie gdzieś tam wideo połączone z jakimiś może konsultacjami, coś tego typu, tak? Więc dawaj znać w komentarzu. To jest dzisiaj takie krótkie wideo, które trochę się zmieniło przez to, że jednak w ciągu dnia zaniemogłem. Ale mam nadzieję, że jutro już wrócę do formy. Mam nadzieję, bo też planuję robić jutro raczej takie minimum z minimum potrzebne do tego, żeby po prostu wszystkie zadania były zamknięte. No i myślę, że dzięki temu też szybko uda się wrócić do jakichś ciekawszych rzeczy. A teraz czekam na Twoje komentarze, na Twój komentarz. Tak jak mówię, napisz mi, gdybym miał przygotować jedno szkolenie, tylko jedno, to jakie chciałbyś, żeby to było szkolenie, o czym, w jakim temacie by Cię ono interesowało najbardziej. Także to tyle na dzisiaj, krótki film, dzięki temu też liczę, że będzie obejrzany dosyć chętnie. Dosyć chętnie. A teraz tylko pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się już jutro. Dzięki wielkie, cześć.